Witamy w Stegnie Gdańskiej, małej miejscowości nad Morzem Bałtyckim.
Teraz sygnale bien.
W filmie przejdziemy się muzyczną ścieżką nadmorską, odwiedzimy smażalnię ryb, aby przekonać się, czy paragony grozy rzeczywiście istnieją, a na koniec obejrzymy zachód słońca. Zapraszam do oglądania i komentowania filmu, a gdyby film się Wam spodobał, to zapraszam również do subskrypcji kanału. Pierwszy weekend września postanowiliśmy spędzić w Stegnie Gdańskiej. Pogoda zachęcała do odwiedzenia jakiejś nadmorskiej miejscowości, gdyż było ciepło, słoneczko raźnie przyświecało, a ludzi było niewielu.
No czekam, my robiliśmy film. Co?
Wyjazd ten nie miał na celu zwiedzania, chociaż w pobliżu można obejrzeć obóz koncentracyjny Stutthof oraz słynny przekop Mierzei Wiślanej. My postanowiliśmy się jednak wyłącznie lenić, co owocowało tym, że nie ruszyliśmy się z nadmorskiej części Stegny. W pobliżu morza znaleźliśmy jednak ścieżkę nazwaną przez nas muzyczną, gdzie można było się przechadzać w otoczeniu ławek reklamujących program Pierwszy Polskiego Radia.
Sygnale bien. A nie, a później jak byliśmy teraz
Ławki te prezentowały programy radiowe, z których Polskie Radio w program pierwszy słynęło.
No. A tu radio dzieciom. Weź
Wolno przechadzając się tak zwanym bulwarem Polskiego Radia, ładowaliśmy bateryjki przed powrotem do pracy.
Ceny przyda. A nie, tam jeszcze jest coś.
Będąc nad morzem, koniecznie trzeba skosztować ryby. My również postanowiliśmy kultywować tą tradycję. Udaliśmy się więc na obiad, który składał się z frytek, surówek oraz ryby, czyli nadmorskiego standardu. Zjedliśmy dorsza oraz dwie karguleny i okazało się, że co prawda ryby były świetne, ale prawdą jest też twierdzenie o tym, że nad morzem spotkać można paragony grozy. Nasz obiad kosztował bowiem 190 zł, a więc dość dużo jak na dwie osoby. Do Stegny, tak jak do większości nadmorskich miejscowości, jedzie się jednak głównie ze względu na plażę. Plaża w Stegnie położona jest w odległości około 1500 metrów od zabudowań przy głównej ulicy miejscowości. Droga na plażę wiedzie przez dający cień nadmorski las. W sezonie spotkać tam można pełno ludzi, natomiast po sezonie dominuje tu cisza i spokój.
Tutaj.
Troszkę postanowiliśmy pospacerować wzdłuż plaży, mocząc tylko nogi w zimnym Bałtyku. Na plaży w sezonie prócz kąpieli morskich czy słonecznych można skorzystać z wielu atrakcji, takich jak zjeżdżalnie wodne, trampoliny, place zabaw dla dzieci. Latem w Stegnie wyznaczone są dwa strzeżone morskie kąpieliska, Stegna 1 i Stegna 2.
Czytałam taki wywiad o siostrach zakonnych i wakacjach, to powiem Ci, że w tych zakonach jest tak przerąbane i to jest
Co?
naprawdę. No tak.
Zachód słońca to czas magiczny nad polskim morzem. Ludzie zatrzymują się, wpatrując się w tarczę słońca kryjącego się w wodzie. Moment zniknięcia słońca poniżej horyzontu ziemi jest zawsze celebrowany. Piękny zachód słońca to coś, co potrafi docenić każdy, bez względu na poziom romantyzmu, jaki go cechuje.
Zmieniająca się barwa nieba, kolory czerwieni i zapadający zmierzch, a następnie noc wyzwalają u ludzi ochotę na przechadzkę, puszczenie lampionu, czy też zwykłego posiedzenia sobie na piasku.
A ten też.
Tam dalej nie będzie.